Nie palę papierosów. Zazwyczaj tego nie robię. Ale dzisiaj jest taki dzień. Był dzisiaj taki mecz. Pogoń Szczecin, Lech Poznań. Jak widzicie moją bluzę, to wiecie, o co chodzi. Jestem kibicem Lecha Poznań i nie godzę się na taką grę, nie godzę się na takie zaangażowanie, nie godzę się na takie wyniki, nie godzę się na takie mecze. Muszę zapalić tego papierosa, bo po prostu jestem tak zły, że nic innego chyba tutaj nie złagodzi mojego bólu. Nie wiem, co się stanie dalej z drużyną, co się stanie z trenerem, ale wydaje mi się, że to już jest ten moment, że już dość. Już od momentu, kiedy został trenerem Van der Brom, Lech Poznań nie osiągnął nic, nie wygrał nic. Mając naprawdę niezłą kadrę i wydaje na zawodników prawie najwięcej w historii. Więc oczekiwalibyśmy tutaj jakichś trochę lepszych wyników, a przede wszystkim lepszej gry. Lepszej gry, zaangażowania. Dzisiaj 7 fauli i 0 żółtych kartek to jest karygodne, to jest nie do przyjęcia. Drużyna taka jak Lech Poznań musi atakować, musi starać się, muszą zapierdalać zawodnicy. Aż brzydko się wyrażę, ale tak właśnie myślę i tak właśnie mówię teraz. Jestem naprawdę rozsierdzony, bardzo zły i niezadowolony z dzisiejszego meczu. Wygraliśmy z Rakowem 4-1 i już byliśmy mistrzami świata. Pojechaliśmy do Szczecina i Szczecin po klęsce z Legią Warszawa się podnosi i nas niszczy. 5-0. To przechodzi do historii. Za mojego życia nie było chyba większej kompromitacji. Ja nie przypominam sobie. Lech Poznań dzisiaj po prostu sięgnął dna. Posiadanie podobne, akcje podobne, strzały bardziej jakościowe po stronie Pogoni. Im się po prostu bardziej chciało, oni bardziej chcieli i dzisiaj to pokazali na boisku od pierwszej do ostatniej minuty. Jakby było 10-0, bym też się nie zdziwił. Więc mówię, jako fan Lecha Poznań, nie godzę się na taką grę i tutaj coś trzeba zmienić. Jeśli Van der Brom, nie wiem nawet co mówił na konferencji prasowej, pierwszy raz nie oglądałem, bo nie byłem w stanie. Ten papieros to jest symbolika, bo nienawidzę papierosów. Uprawiamy sport i cały czas na moim kanale tutaj namawiam wszystkich do uprawiania sportu, ale dzisiaj jest taki dzień, właściwie to już jest noc, bo ja pracuję w nocy i właśnie jestem na przerwie i zawsze nagrywam dla was pogaduchy do poduchy i także dzisiaj. Ten program musiał powstać. Musiałem nagrać dla was ten materiał, pogaduchy do poduchy o Lechu Poznań. O niczym innym dzisiaj nie zamierzam mówić, po prostu zamierzam wylać wszystkie moje żale.
Zawodnicy, jak chcą reprezentować barwy Lecha, mają zapieprzać na boisku na 120% minimum, bo inaczej nie ma miejsca w klubie dla takich graczy. Gdzieś ktoś mnie wyzywał, że ja mam wybiec na boisku, jak jestem taki mądry i nie wyzywać zawodników, to oni zarabiają wielkie pieniądze, ja jestem tu właśnie od oceniania, bo to jest mój kanał i właśnie będę tu oceniał. Ja nie stoję pod sklepem, nie piję wina, bo nie piję alkoholu, więc takie tutaj do mojej osoby insynuacje to możecie sobie podarować, bo też nie sprowokujecie mnie, starego dziada już, takimi tanimi hejtami. Pogaduchy do poduchy. Kto nie subskrybuje tego kanału, może to zrobić teraz. Możecie także dać lajka, jeśli wam się podoba te narzekania. Następny mecz Lech musi wyjść na boisko i wygrać 5-0. Ja inaczej nie widzę tutaj odpowiedzi żadnej Lecha Poznań. Niebawem znowu lecę do Polski i czekają mnie dwa mecze domowe. W ogóle Lech następne trzy spotkania u siebie będzie grał teraz. Trzy mecze pod rząd, w tym jeden pucharowy, więc z Zawiszą Bydgoszcz, przypomnę, ten puchar. Tutaj oczywiście ten sezon będzie stracony, jak nie wygramy mistrzostwa, ale także puchar by się przydał. Tutaj naprawdę podwójna, taki dublet, podwójna korona to jest minimum moim zdaniem w tym sezonie dla Lecha, bo Legia gra w pucharach, Raków gra w pucharach, właśnie Raków się ogarnął, myślę, że już tego nie zrobi. Wygrał 3-0 z Radomiakiem, albo po prostu Radomiak wyszedł jakiś sparaliżowany i dostał mega baty. Legia też przegrała na szczęście 2-0 z Jagiellonią, na szczęście w kontekście mistrzostwa, no bo Lech Poznań myślę, że z Legią tutaj walczy o mistrzostwo przede wszystkim. Jeszcze jest oczywiście Raków Częstochowa, ale myślę, że Lech i Legia to są najwięksi kandydaci do mistrzostwa w tym roku. Zobaczymy jak będzie, bo jak będzie taka postawa w Kolejorzu, to będzie spadek, a nie mistrzostwo. Więc naprawdę bierzcie się do roboty, zawodnicy Lecha. Mam nadzieję, że sztab coś wymyśli, zrobi. Myślę, że czas zwolnić Van der Broma po prostu. Byłem cały czas za nim, ale ten mecz to już przelał czarę goryczy. To już miarka się przebrała. No i mogę tutaj wiele mówić na temat jakości drużyny, na temat wielu rzeczy, ale tutaj po prostu zabrakło walki, zaangażowania tego. To jest najważniejsze na poziomie ekstraklasy, żeby tutaj walczyć, zapieprzać. Kto nie biega, nie wygrywa. W pierwszej lidze jest to samo, w ekstraklasie też. Tutaj po prostu trzeba się nabiegać i wtedy są zwycięstwa. Pogoń Szczecin dzisiaj chciała 10 razy bardziej, dlatego ten mecz wygrała. Tutaj nie ma żadnej filozofii, ja myślę. A Van der Brom nie wiem, co powiedział, bo mówię, nie byłem w stanie już oglądać konferencji prasowej. Obejrzę może ją jutro, jak już te emocje opadną. Na razie te emocje są cały... Gotuję się w środku po takim meczu Lecha, bo kibicem się jest, a nie bywa. Ja naprawdę do każdego meczu Lecha zasiadam jak do uczty, a potem dostaję tak właśnie mokrą szmatą w ryj, Od Lecha właśnie gorzej być nie mogło, naprawdę. Gorszego spotkania się w życiu bym nie spodziewał. Więc teraz liczę na to, że się wszystko zmieni w następnych spotkaniach. Każdy mecz ma być wygrana i odpowiedź na to, co dzisiaj się zdarzyło w Szczecinie. Mój kolega ze Szczecina, Przemek, pewnie mega się śmiał z tego, jak to wyglądało, bo nikt się chyba nie spodziewał aż takiego pogromu. Kolega Maciek również chyba wziął specjalnie wolne i teraz leży spity, bo jest fanem Pogoni Szczecin i nie cierpi Lecha Poznań. Zresztą to działa w dwie strony, a ja jako autor tego kanału staram się być obiektywny i oczywiście tutaj mówię, co mnie boli, oczywiście po stronie Lecha, ale tutaj Pogoń zasłużenie ten mecz po prostu wygrała i tyle. I tutaj nie ma żadnej filozofii, mówię. Trzeba zapierdalać, żeby wygrywać mecze. I tym epitetem brzydkim kończę tutaj to nagranie. Mam nadzieję, że będę w lepszym nastroju jutro i nagram dla Was jakieś fajne nowe materiały. A na dzisiaj to już wszystko będzie w tym moim formacie pogaduchy do poduchy. Niedługo także nowe grafiki na kanale, powstała także strona facebookowa Piłka i Kosz, więc kto możecie polubić, zaobserwować. Wszystkich polecam moją stronę, moją twórczość. Dziękuję wszystkim. To jest ta ciężka noc. Zaraz nastanie nowy dzień i miejmy nadzieję, że będzie dużo lepszy. Cześć.